Kiedy ludzie na mszy w kościele co niedzielę podają sobie rękę na znak pokoju, to bardzo często podają go sobie osoby o orientacji heteroseksualnej z osobami o orientacji homoseksualnej, nawet o tym nie wiedząc. Potem, kiedy wychodzą z tego kościoła w ciągu tygodnia, bardzo często mówi się o tych osobach o orientacji homoseksualnej potworne rzeczy. To pokazuje, że ten gest, który się odbył w kościele w niedzielę, nie był na serio, że coś z nami jako wspólnotą jest nie tak. Moja mama kilka lat temu pracowała w ośrodku pomocy społecznej. Wśród klientów tego ośrodka znalazł się młody chłopak, gej, który był w związku właśnie ze swoją orientacją seksualną prześladowany przez ojca, w którymś momencie został brutalnie pobity. No i moja mama właśnie jako zaangażowana pracownica takiego ośrodka, jakby bardzo ją to mocno dotknęło i to był taki jedyny raz w jej życiu, kiedy ona poszła na Paradę Równości właśnie zdenerwowana tym doświadczeniem. Ale mama przyniosła potem taką flagę papierową, tęczową, która długo u mnie w domu wisiała i gdzieś tam pokazywała mi też, że moi rodzice myślą o tym w podobny sposób jak ja. Ponieważ ja nigdy nie miałem żadnego problemu z tym, że są w społeczeństwie osoby o orientacji homoseksualnej. Uważałem, że to jest coś zupełnie naturalnego i że ludzie się różnią od siebie po prostu. A jednocześnie wiedziałem, że wewnątrz Kościoła i wewnątrz społeczeństwa, zwłaszcza u nas w Polsce, jest jakiś taki bardzo negatywny wizerunek osób homoseksualnych i par jednopłciowych. To pomyślałem i w ogóle pomyśleliśmy jako redakcja Kontaktu, że warto by pokazać tych ludzi. Na początku pomyśleliśmy o wierzących osobach o orientacji homoseksualnej. Wzięliśmy się za napisanie takiego reportażu, zdobyliśmy jakieś kontakty i umówiliśmy się na kilka takich rozmów. Spodziewałem się spotkać ludzi takich jak ja, którzy starają się ułożyć sobie swoje życie prywatne, zawodowe, swoje relacje z partnerem w jak najlepszy sposób, oprzeć się o jakąś miłość, uczucie do siebie, troskę wzajemną. I takich ludzi właśnie spotkałem. Jedno, co różniło ich ode mnie, to to, że to są osoby, które dostały mocnego kopa od życia. Od dziecka ktoś piętnował ich za to, jacy są. Od dziecka spotykali się z komunikatem, coś z wami jest nie w porządku, jesteście nie tacy, jak powinniście być. Spotykali to w domu, spotykali to w kościele, bo dla rodziców to, jacy oni są, było nie do zaakceptowania. W dużej mierze dlatego, że to słyszą czasami na kazaniach w kościele, czy od zaprzyjaźnionych księży, czy od innych wiernych. I gdzieś ten ciężar jakiegoś cierpienia z młodości był widoczny właśnie wśród tych moich rozmówców. Ale poza tym to byli ludzie, którzy właśnie Przede wszystkim starali się budować i utrzymywać szczęśliwe i dobre rodziny. Osoby wierzące są bardzo różne. Ja obracam się w takim kręgu osób otwartych, myślących bardzo ewangelicznie i nigdy nie kierujących się pogardą w stosunku do drugiego człowieka, już na pewno nie z powodu jakichś jego naturalnych cech. Natomiast rzeczywiście w kościele wiele razy słyszałem, też wśród innych moich znajomych, czy nawet bliskich przyjaciół, jakieś takie sformułowania, które dla mnie są trudne do zaakceptowania i do przyjęcia, które często są oparte o jakieś takie trywialne stereotypy. I to jest coś, co mi się absolutnie nie godzi z tym, jak ja pojmuję Ewangelię, jak ja pojmuję w ogóle chrześcijaństwo. Znaczy, dla mnie chrześcijaństwo to jest sprzeciw wobec czegoś takiego, a nie sytuacja jakiegoś zbiorowego napiętnowania.